Gdzieś stąd strzelają.
Dwóch typów po prawej.
Po prawej? Uważaj, policja jeszcze po lewej. Policja przeskoczyła na wprost. Objeżdżają nas.
Dobra, chodź do samochodu. Wyjebane. Nie chcę, żeby w plecy dostał.
No, no. No dawaj. Idziemy na nich? Ale obrwałem. Ale tu worów, ja pierdolę. Jedzie ktoś. Z dołu chyba, tak. Ale zgarnął.
Ty to on sam? Kurwa, tu na dzika?
Tak, tak. No.
Ty dobry, odważny jest, kurwa, koleś, ty.
Ale wyskoczył mi przed ryjem centralnie. Jeszcze z pierwszej osoby zakacza go z tego, z zajerki go pociągnąłem. Ale worów, ja pierdzielę.
Rozejrzyj się.
No tu grzybobranie to będzie piękne.
Kurwa.
O, Kevlara mam oryginalnego jednego?
Brać?
Mogę. Jeep tam stoi już. Po drugiej stronie jedzie policja. Rzeki. Ale miejscowa. Ktoś za pleców nam strzela.
Zobacz tylko, czy snajperka jest.
Nie ma. Jedziemy.
Ty kurwa, nie może... Jest po prawej stronie, w tym lesie. Jedzie.
Dostał raz, <laughs> kuźwa. A tu siadałeś? Ty kurwa, no nie mogłem wysiąść, bo mi ładował. Co za bezsens.
Kurwa, ja muszę przeładować sobie gdzieś broń. Tutaj.
Wysiadłem.
Ktoś strzela do mnie, nie wiem skąd.
Z tyłu jest gościu w naszym lasku. Na SE! Na SE podbiega. Dwóch! Dwóch podbiega na SE.
Chodź, oni muszą z gazu spierdalać. Chodź na spokojnie to Robert weźmie.
Czekaj, rzucę im granata. Dobra, idę do ciebie. Mam apteczkę. A to ja.
Ucieknij gdzieś, ja muszę aptekę odpalić. Stój. I oni będą tu wylatywać.
No, no. Strzelają do nas.
Uciekaj. Dobra, zdążyłem aptekę odpalić, dzięki Bogu. Oni się w gazie uduszą, spokojnie. Wątpię, że wylecieli z gazu.
Z gazu wylatuje jeep przed nami.
Tak, widzę.
Możesz strzelać. Nie we mnie. O, gdzieś tam blisko jest gość. Aha, to policja jest za nami. Mocne. To było mocne. Muszę się schować gdzieś. Trzech...
Ty, my sami jesteśmy na kolesia.
Ty, sami jesteśmy. Dawaj gdzieś, skitrajmy się tam w domkach i się wyleczę do końca.
Mówiłem, Robcio, to nasza gra teraz.
No.
Teraz w dwóch lecimy na niego. Poczekaj, ja se shota na krótko przygotuję. Pojeździmy, zobaczymy, gdzie jest. Boję się też, że to snajper jest, wiesz?
A ja z samochodu sobie wezmę nowy kevlar. Bo mi zdjął. O tak. My tyle tego sprzętu wzięliśmy, teraz tego nie wykorzystamy. Najpierw namierzmy tego gościa, gdzie on jest.
To chodź, będziemy jeździć. Ja już shota przygotowałem.
Czekaj, sprawdzę jeszcze wszystko. To ty?
Na dole jest, przy rzece.
Obrywam, obrywam, obrywam. Cofam.
Dojeżdżam go, ma zero.
Nie! Nie! Brawo!
<clears throat> Kurwa, 3 hity dostał, aż się zesrał, kurwa, cwel jebany.
Zrobiłeś to, guzik. Ty, ale oboje przeżyliśmy, co się rzadko zdarza.
No.